No i tu kolejna plaża przy Liwcu. Woda w nim czysta. Płynie niespiesznie sobie w kierunku Bugu. Buga czy Bugu, nie wiem zresztą. Nieważne. A wokół oczywiście cisza. No i pomału wychodzi słońce.
A to moja chata. Dzisiaj będzie krótko, ale przy innej okazji sfilmuję ją jeszcze raz. Piękny dom. Mniej piękny. A za to ten jest najpiękniejszy. Stary. No i mamy długo oczekiwaną burzę w Turnie. Wreszcie na tę zmęczoną zieleń, która już ledwo zipie. Trochę popada deszcz. Super! Fajna burza.
Tak, tu kolejny zjawiskowy domek, od wielu lat opuszczony już. Ktoś kiedyś poprawił ogrodzenie, ale ono już też jest mocno zdezelowane, ale obejście niezłe. Ze stodołą. Pięknie. Musimy uciekać, bo nad nami czarne chmury się zbierają, deszczowe. No nie powiem, pięknie to wygląda. Żniwa w turnie. No i podczas wakacji właśnie tutaj robimy renowację dachu. Wyglądał tragicznie, a teraz wygląda ładnie. Jest pomalowany. Chyba będzie coś widać. No już kończymy właśnie. No ładnie to wyszło, trzeba przyznać, że ładnie wyszło. No dobra. Z daleka też wygląda przyzwoicie. Pięknie. Okej. To na razie. No dobra, no po pracy trzeba coś zjeść, nie? Tutaj mamy takie o frykasy. Kapusta i kartofle. Po wiejsku typowo, nie?
Dymiłeś się.
No i dobra, okej.
No bo dym, z tamtej strony. Tu tylko przeleć na tamtą stronę. O tędy. No, tylko w tamtą stronę się patrz. I tam koło ciotki leci.
No piękne ognisko nam wyszło.
No bo to koło wujka się.
A ja wiem, bo ona już na początku. Tego ją tak robiłam.
O mój Boże, moja to już.
No jak ja mam to zrobić?
Słoneczka trochę? Ciebie nie. Ty nie jesteś słoneczko.
Nie wlejcie tu pudełka.
Górki, grubaki, piękny domek stary. Śliczny. Tu kolejny. Mam taką atrakcję turystyczną po drodze. W starym drzewie, które sobie tu kiedyś rosło, ktoś wyrzeźbił ładną twarz, a tu przy tym ławeczka. No ciekawie, ciekawie, nie powiem. Jakieś śliczne konie. Chodź, kizia, kiś, chodź. Ach, jakaś ty jesteś śliczna. Wiesz, ładna klacz. A tu źrebaczek. A się boi, nie podejdzie. Jakiś. No, przywitasz się ze mną? Pewnie, że się przywitasz. Ładna jesteś. Kasztanka. Nie mam cukru, jutro ci przywiozę. Ładne źrebiątko. Boisz się? O, źrebaczek się nie boi. No nie mam cukru, mówię ci. Jutro ci przywiozę. Jakiś. Przywitasz się ze mną? Już ty mnie znasz. No chodź. Nie chcesz? No jutro wam cukru przywiozę. Jutro wam przywiozę cukru. Będziecie zadowolone. No nie gryź mnie, nie mam cukru. Nie mam cukru, mówię ci. Ale śliczna jesteś. Jeszcze tego źrebaczka obejrzymy.
Chodź, kisia, kiś, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Nie bój się mnie. Ty mnie nie znasz, bo ty jesteś młoda. A ten jaki ciekawski. Ciekawski jesteś, co? Ty byczek jesteś, czy... O Jezu. Co ty jesteś, klacz? Klaczka. Mała. Ładna. Śliczna. Nie? No dobra, na razie. Jutro wam przywiozę trochę żarcia. Cukru dobrego. Na razie. No na razie. Już nakręca.
Nie.
Widziałeś? No to trzeba przejść po domku, zobaczyć, nie? Bo to moje przygody.
No na razie daleko.
Taki domek pięknie ludzie zrobili sobie, zajebisty. W Borzychach. Piękna podłoga. Komin ekstra z okapem. Super jest to zrobione, naprawdę. Tutaj eleganckie drzwi, prawie jak do salonów w pałacu. Stara szafa odnowiona. Coś niesamowitego. Pięknie jest, kurde. Tutaj mamy dwa kominy znowu. No tak podobnie jest u mnie. U mnie też jest w pokoju ten, tylko że nie jest okaflowany od strony pokoju. Tu proszę, jak pięknie. Ale firanki to już też założył, jego, nie?
Tak.
No, ekstra są. No i tu znowu jest kolejny kominek. Super, naprawdę, no a już podłoga to już bije wszystko. A, no i tu jest oczywiście wyjście.
To jest sprytne. Widziałeś jakiś schowek?
No widziałem, właśnie się przyglądam, no. Że jak to kiedyś wszystko, każdy kąt był wykorzystany, ale jak sensownie, nie?
Każdy kurwa kąt wykorzystali.
To ani nie przeszkadza, nic, a bardzo praktyczne. Super. Stare drzwi. Pięknie jest. No i tutaj taki przybudowany jest, o, obecnie w remoncie. A wszystko w otoczeniu pięknej przyrody. No i mamy okazję zobaczyć kolejny ładny dom, stary, opuszczony, ale jeszcze w bardzo dobrym stanie.
Studnia przed domem.
Fajne siedlicho ze stodołą. Tu obora już trochę podupadła, ale jeszcze do zrobienia. No i studnia oczywiście.
Wody. Po sam pas. Fajne siedlicho. Bardzo fajne obejście. Ale widać, że już tutaj nikt dawno nie był. Bo trawa urosła już po sam pas. Fajna stodółka, w ogóle fajne miejsce, tylko tyle, że przy drodze. Zupa szczawiowa rośnie na dworze, nad tym, o. Fajnie, fajnie. Bardzo mi się tu podoba.
Chodź pytaniem, to pójdziemy zobaczyć. Tam jest stara rzecz. Ciekawe, czy wysłać. Kiedyś to było nawet ryby złowić do pływają. Nie, nie, to woda. Tak, zaraz stało prawie. Tam tylko zostało.
No, ale piękny tu. Śliczne. Starorzecze Liwca. Przed nami. Wioska znaczy to jest pod Paplinem, nie?
Tak.
Fajnie tu. Pomiędzy łąkami. W drodze do Węgrowa taki piękny, chyba piękny staw. No i ta cisza.
Ptaki naszych lasów w związku z ich ogromną żarłocznością przyczyniają się do rozrzedzania populacji szkodników. W stadium larwy polują kukułki, szpaki, sikory i wilgi. Sikory niszczą wiele owadów nie tylko w celu zaspokojenia głodu, ale także z samego instynktu dziobania, porzucając martwe gąsienice lub poczwarki. Tu na tablicy ptaki naszych lasów. Tablicę wykonało Nadleśnictwo Łochów ze środków budżetu państwa, tylko że przy okazji ścieli dwa drzewa, żeby umocować tablicę. Proszę zobaczyć. No niesamowity pomysł rzeczywiście. No dobra, wjeżdżam teraz na rezerwat przyrody Moczydło. Zobaczymy, co tu jest. Kolejne tablice z informacjami, ale nie będę się przy nich zatrzymywać.